Siemanko, drodzy moi widzowie. Dzisiaj do zaprezentowania mam wam Legends G1 Starscreama. Tak, Daminior był w Tesco. <laughs> Więc jest to Legends G1 Starscream. I naprawdę przepraszam was, że nie wiem, w co on się zmienia. Naprawdę chciałbym wam powiedzieć, ale dosłownie tą decyzję o tym, że zrobię dzisiaj recenzję i będzie o Starscreamie, podjąłem dosłownie przed chwilą i nie miałem czasu na długie, żmudne poszukiwania po sieci, w co on się zmienia, chociaż nawet nie wiem, czy taki samolot w rzeczywistości istnieje. Więc no nie wiem. Po prostu w co on się zmienia, wiem tylko, że jest to samolot. No i przedstawię wam teraz może detale i malowanie. Może najpierw malowanie. Więc tutaj mamy bardzo ładnie pomalowane czerwone kontury na skrzydłach. Tutaj bardzo ładne logo Decepticonów. Tutaj bardzo ładny niebieski dziób, czarna część, o której się później dowiemy. I bardzo ładny złoty kokpit. Mamy też tutaj bardzo ładnie, no nie tak bardzo ładnie, tylko mamy też tutaj pomalowane silniki. Właściwie nie silniki, tylko turbiny odrzutowe. No i teraz detale takie, że tak powiem, wyrzeźbione w plastiku. Mamy tutaj takie obejmki, które swoją drogą powinny być czarne. Bardzo ładne detale jakby takich płyt, z których składają się skrzydła. Tutaj też takie jakby wgłębienia. I tutaj takie ładne paski na tych dopalaczach. Widzimy tutaj CE. No i tak, jest to bardzo ładny tryb pojazdu. Jak się patrzy przynajmniej na niego od góry. Od przodu też te elementy bardzo ładnie wszystko osłaniają. Są to nogi Starscreama. Tutaj mamy dwa ładne wloty powietrza. I zerknijmy na podwozie. Więc jak dla mnie, to teraz mamy tutaj Starscreama, który ma odwrócony do góry nogami korpus, nogi zamiast rąk, ręce zamiast nóg, głowa na super długiej szyi, jeszcze z jakąś czapką. Więc No tak, wróćmy lepiej tutaj. Jeden z moich głównych zgrzytów to jest to, że te części nie chcą się wczepić w swoje zaczepy i tak odstają brzydko. I tutaj mamy jeszcze coś, co wygląda jak takie karabinki małe jakby na skrzydłach. Chociaż nie wiem, czy to są te karabinki właśnie, czy jakieś światła, jak to samoloty zwykle mają. No i tak, mamy tutaj jeszcze o, detale tych płyt, tak jak mówiłem. No i te podwójne dopalacze, silniki, jak to kto chce nazwać. No więc, co tu dużo mówić? Tak, no mamy tryb pojazdu i to w zasadzie nawet bardzo ładny. Więc teraz porównamy go, przepraszam bardzo za to, że znowu transformuję coś poza ekranem, ale naprawdę musiałem. No musiałem, no. Zapomniałem po prostu o trybie pojazdu i tyle. No niedługo będzie naprawdę. Przepraszam was za ten program, że nie mam, ale... No i właściwie już. Porównajmy sobie teraz Starscreama z recenzowanym ostatnio Legends Blue Streakiem. No, nie Legends, tylko Legion, to jest Legion, to jest Legends. Też właściwie nie ma różnicy, jak kto na to powie, bo to jest i tak ta sama klasa rozmiarowa. Tylko że ze zmienioną nazwą i... Blue Streak wydaje mi się, znaczy właściwie to oni są tacy sami, tylko Starscream ma te skrzydła, które są cienkie, ale nadają mu objętości. Jak to zwykle bywa z takimi transformerami. No i nie ma kółek, żeby się przesuwać po podłodze. No już, już, już. Inne transformery mają kółka, a ten nie ma. A tam za niego 3 dychy. Dobra, nieważne. <laughs> Moje humorki. No i wow, mamy cud! Kokpit jest jednocześnie tutaj i na podwoziu. Uuu, no dobra. Ale już tak na serio. No, klasa Legion. No i tak właściwie to już możemy przejść do transformacji. Więc te nieszczęsne elementy bierzemy. Najlepiej oba naraz. I przesuwamy je na dopalacze lub silniki. Teraz razem z nimi przesuwamy je w dół.
Teraz tutaj jest zaczep, tutaj w tym miejscu i teraz musimy popchnąć trochę skrzydełko do dołu, aby go odblokować. Teraz przesuwamy nogę naprzód samolotu. Już objaśniliśmy, jak działa system. Robimy to samo z drugiej strony. Teraz te skrzydełka obraca się w ten sposób. Są dosyć mocno zaczepione. Teraz ręce obracamy tak i tak. Teraz kokpit gdzieś do takiej pozycji. Obracamy głowę i chowamy dziób samolotu z tyłu. I teraz już wystarczy po prostu docisnąć to do końca. I nasz Starscream ma już głowę. Więc transformacja jest już za nami. Z tyłu to wygląda w ten sposób. Nie ma tu żadnego bałaganu, żadnego plecaczka, tylko to wystaje trochę. Ale na tle niektórych Transformerów to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładny tył. Na tle Transformerów takich jak na przykład, nie wiem, czy ja taki mam. Takiego mam. Ale no, myślę, że Optimus Prime ma dość potężny plecak, bo zbudowany z czterech części, które są dość duże. Mówimy tu o Reed Voyager, Optimusie Prime i Transformers Prime. No i poza tym to już możemy przejść do samej figurki teraz już. Tak. Więc przejdźmy do detali. Więc mamy tutaj bardzo ładną głowę. Starscreamowa. Swoją drogą, sekundkę, pokażę Wam pudełko, w którym on był. Tak wygląda to pudełko. Jest ono bardzo ładne. Podoba mi się. Mam napis Decepticon. No i tutaj z tyłu transformacja, figurka w obu trybach. I nienawidzę tej naklejki. Tak ona zasłania. Nie mogli jej nalepić, nie wiem, gdzieś tutaj na tych ostrzeżeniach wszystkich. Chociaż w sumie ostrzeżenia są ważniejsze. No i tak to wygląda. No. Teraz już odstawiam opakowanie. No.
To była głowa. Teraz mamy tutaj po bokach głowy te takie cosie. Te takie cosie. No dobra, no. Ma to dwie kreseczki. Tutaj mamy ręce z różnymi detalami. Dopalacze okazały się rękami. Wow. Tutaj te części, nie wiem, czy tylko mi, ale naprawdę przypomina mi to taki jakby pistolet Starscreama, który jest zawsze tutaj na jego ręce. Jest jego integralną częścią, tak jak u naszego Transformers Prime Beast Hunter Shockwave'a. Hello! Właściwie u wszystkich Shockwave'ów chyba nie da się tego wyczepić, no. Właściwie, no tak, tak mi się wydaje. Nie znam wszystkich na wylot przecież. Tutaj mamy te detale rąk, ręce puste w środku. Mamy nasz kokpit. Tego nie było w typie pojazdu. To nie wiem, po co to jest to. Chyba to ma symulować jakiś zawias, że ten kokpit nachodzi tutaj na głowę. Tak w niektórych innych Starscreamach i tak się transformuje dalej, coś tam. No nieważne. To mi wygląda jakiś zawias. No i tutaj w korpusie, który jest bardzo ładny, pomalowany na czerwono, mamy bardzo dużo fajnych detali. Podoba mi się Starscream. Tutaj mamy też detale. I mamy bardzo ładne te wloty powietrza tutaj. Te nakolenniki z wlotów powietrza. To mi się po prostu tak podoba. To chyba mi się najbardziej podoba w tej figurce. Poza głową i korpusem. No i tutaj jeszcze jakieś tam detale pomalowane. No i ogólnie ta figurka no jest taka. I z drugiej strony, jak się popatrzy z tej strony, to jest bardzo płaski. Poza tymi wystającymi dingsami. Swoją drogą, czy nasz Starscream jest stabilny? Widzicie, moja kamera się rusza, Starscream się nie przewraca. No dobra. Więc jest dosyć stabilny. I co by tu jeszcze mówić? No możemy przejść do pozowalności. Więc głowa teoretycznie się nie rusza, ale do transformacji jest taki staw i dzięki temu z tyłu możemy ją poruszać minimalnie, żeby się rozglądał Starscream na boki. Teraz ręce idą tyle do góry.
Idą tak. I jak się ktoś uprze, to pójdą nawet pionowo do góry, ale ja nie chcę, bo wiąże się to z tym, że trzeba nagiąć te skrzydła, które są z cienkiego plastiku i ja zrobiłem to raz i więcej nie chcę. Łokci nie ma. Nie, naprawdę, to wygląda jak jakiś pistolet. Można go... O, a nie, wolę go tak. To, tą część. Teraz nogi. Więc nogi do przodu idą tyle. Dobrze, nogi poszły do przodu. Dlaczego nogi nie chodzą do przodu, chodzą tylko na boki? Ale zobaczmy, co daje to chodzenie na boki. Więc możemy zrobić szpagat w klasie Legion. Bardzo, bardzo ładnie. Ale wolałbym, żeby to był taki rozchył. Już pokazuję wam. Wolałbym, żeby to był taki rozchył, ale żeby się ruszały do przodu. Właściwie to możemy zrobić aż coś takiego, bo to służy do transformacji. Teraz kolana są na stawie kulkowym i dają dosyć niezły zakres ruchu. Dzięki właśnie tym kolanom można go jakoś przynajmniej wypozować z tymi nieszczęsnymi nogami. No i dzięki stawom kulkowym można zasymulować, że Starscreamowi chce się siusiu. Puść mnie do toalety. Nie. <clears throat> Ja się już powygłupiałem. No i coś, co niektórym może pasować, niektórym nie. No stopy się nie ruszają, ale są ścięte pod skosem. Tak trochę. Wydaje mi się przynajmniej, że tak jest. I jest do tego, żeby stawiać tą figurkę w rozkroku. No, niektórym się to może podobać, niektórym nie. O, dajcie mi chwilę przerwy, muszę się rozprostować. O tak. I przetransformować z powrotem Blue Streaka. No i jak mam być szczery, to ta figurka mi się nawet podoba jak na klasę Legends. Niedługo możecie się spodziewać kolejnej recenzji z generacji pierwszej. Jeszcze nie wiecie, co to jest.
No i już mam. Więc teraz naszego Starscreama, tak już wszystko powiedziałem, co chciałem, tak? Nie, zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. A właśnie, i to mi się wydaje, że są porty na uzbrojenie. Starscream, jak widzicie, ma chwytne ręce, a to jest broń Legion Bluestreaka. I teraz możemy mu wsadzić tą broń w jego rękę. Tylko ona nie chce dosyć dobrze współpracować z tą bronią. O, no tak to wygląda. Może trzymać tą broń. Może ją trzymać w taki sposób. Może ją trzymać w każdy inny, każdym zaczepem. Ale to dosyć ciężko wchodzi, że się boję, że zetrę sobie po prostu tą ładną niebieską farbkę. Dlatego ja tego nie lubię robić i w te zaczepy powinno to wejść i o, wchodzi. Wchodzi, więc można zrobić coś typu... Sekundka. Coś typu Starscream ma broń na plecach. Albo pod skrzydłami w trybie samolotu. No ale już po trybie samolotu nic się nie da zrobić. Mógłbym go w sumie przetransformować, ale nie. No i być może Starscream może też trzymać broń legend z Transformers Zemsty Upadłych. Ale nie wiem tego, nie mam żadnej legendy z Transformers Zemsty Upadłych. Więc nie wiem. I teraz porównania w trybie robota. Tam tararam. Domyślacie się, kto będzie pierwszy w porównaniach? Ja. Porównanie z Bluestreakiem. No, Starscream jest troszeczkę wyższy, chociaż Bluestreak cheatuje. <laughs> Nie, a tak na serio to Starscream jest wyższy odrobinkę, ale proporcje klasy Legends Legion zostały zachowane. A teraz czekajcie chwilę, bo muszę go ustawić. O! O! O mamo! Coś mi się tak... He? Dobra, nieważne. Nieważne i... Bo tak trzymałem, bawiłem się tymi Legendsami, Legoniami i teraz jak wziąłem Commandera do ręki, to był po prostu ogromny.
I ciężki. Jak sobie wezmę lidera, to już w ogóle. No i tak wypada w porównaniu z Shockwave'em. Wkurzyłem się na ciebie. No. Starscream na szczęście przeżył. I teraz, no jak to na koniec recenzji, sobie go jakoś upozuję. Ja go trzymam osobiście na półce w takiej pozie. Mniej więcej. <clears throat> No i podsumowanie. No więc Starscream jest jak na klasę Legends dobrą figurką i jeśli lubicie Starscreama, w pełni polecam kupienie jego. No i tak to wygląda. Tak wygląda ta figurka. Chciałem wam ją zaprezentować. Mam go, więc wypadałoby go pokazać światu. No i już uprzedzam wasze komentarze pod tym filmikiem. Nie proście mnie o zrecenzowanie czegoś z Transformers 4 w najbliższym czasie, ponieważ w sklepie są teraz figurki, które nie są koniecznie kierowane do kolekcjonerów Transformers, tylko bardziej do dzieci, bo Transformery zmieniają się jednym ruchem. Więc teraz na razie nic z tego nie kupię. Jak wyjdą już te kolekcjonerskie Transformery, już chociaż nawet Legiona bym kupił. Legendsa, Legiona, nieważne. Nawet to bym kupił, ale żeby, wiecie, się transformowało w sensie takim, jak to się transformują kolekcjonerskie figurki. Znaczy nie takie, no te do kolekcjonowania, co się zbiera i takie typu, co ja recenzuję. Wiecie, o co chodzi, takie już większe. Chcę sobie kupić Lidera Optimusa Prime'a. Zobaczycie, będzie fajnie. No, więc to by było tyle. I tak jak mówiłem, w następnej recenzji zobaczymy się, jak mi się będzie chciało ją zrobić. Albo w następną sobotę. No, to by było na tyle. Hejka!